Witam Was serdecznie w drugi dzień świąt, z tej strony Matis, a dzisiaj mam Wam do zaprezentowania kolejne trzy tematy. Na samym początku posłuchacie co nieco na temat ostatnich planów Pentagonu dotyczących ujawnienia ich dokumentów powstałych w wyniku śledztw na temat obserwacji obiektów U F O. Następnie odniesiemy się do hipotezy, zgodnie z którą nuklearne eksplozje w starożytności są opisywane w hinduskim sanskrycie. A na zakończenie posłuchacie na temat niedawnej obserwacji dziwnego obiektu nad San Diego, która została zaobserwowana przez setki mieszkańców tamtego obszaru, którzy to swoje znaleziska opublikowali w mediach społecznościowych. I to byłoby już chyba na tyle tytułem wstępu. Biorąc pod uwagę, że dotrwaliście do tego momentu, rozumiem, że zdołałem was zainteresować, a więc nie pozostaje mi nic innego jak życzyć miłego seansu i słyszymy się już za chwilę. Zeszłoroczne ujawnienie istnienia amerykańskiego tajnego projektu o kryptonimie A A T I P, którego celem miało być badanie przypadków obserwacji niezidentyfikowanych obiektów nad amerykańską przestrzenią powietrzną, stało się jednym z ważniejszych zdarzeń dla społeczności ufologicznych z ostatnich kilku lat. Jednak całkiem niedawno dowódca tego projektu ogłosił, że ujawnione dotąd sprawy to dopiero początek. A amerykańskie wojsko planuje ujawnić większą liczbę niezwykłych obserwacji i to już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Część z Was może jeszcze pamiętać, gdy w social mediach zaczęły pojawiać się nagrania z niezwykłymi obiektami zarejestrowanymi przez amerykańskich pilotów myśliwców. Wtedy też jasne stało się, że tamtejsze wojsko ma coś do ukrycia, z tym, że nikt nie spodziewał się, że kolejne przypadki tego typu zdarzeń udokumentowane przez A A T I P mogą zostać ujawnione już w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tymczasem Luis Elizondo, wspomniany wcześniej dawny dowódca tego projektu, ogłosił to podczas niedawnego wywiadu z dziennikarzem George'em Knappem. Zgodnie z jego wypowiedzią, dane na temat śledztw prowadzonych przez tą komórkę zostaną udostępnione z poszanowaniem prywatności ludzi, którzy byli w nie zaangażowani. Dodał przy tym również, że projekt dysponuje dużą liczbą nagrań podobnych obiektów z lat czterdziestych, pięćdziesiątych i nawet z końcówki dwudziestego wieku. Mowa tu nie tylko o obserwacjach ze Stanów Zjednoczonych, ale praktycznie z całego świata. Dla nas oznacza to mniej więcej tyle, że dwa tysiące dziewiętnasty będzie o wiele bogatszy w tego typu ogłoszenia. Czy oznacza to więc, że rząd U S A wreszcie przyzna się do swoich rzekomych kontaktów z przedstawicielami obcych cywilizacji? Nawet jeżeli jest to prawda, to najprawdopodobniej nie ma na razie na co liczyć w tej kwestii. Niemniej jednak wiele wskazuje na to, że archiwa A A T I P mogą być jednym z ważniejszych źródeł danych na temat U F O z ostatnich lat. I już niedługo będzie nam dane ujrzeć, co takiego tak naprawdę skrywają.
Zgodnie z popularną historią, gdy Robert Oppenheimer, jeden z twórców amerykańskiej broni jądrowej, został zapytany, czy była to pierwsza w historii próba detonacji urządzenia atomowego, odpowiedział tak w czasach dzisiejszych. Jednak co takiego mógł mieć na myśli genialny fizyk? Obecnie uważa się, że prawdopodobnie chodziło mu o prehistoryczne wojny, w których istnienie zagłębiał się czytając hinduskie eposy w oryginale. Jakby nie patrzeć, nie bez powodu pierwszy udany test tego typu broni został przez niego podsumowany słowami: jasność tysiąca słońc rozbłysłych na niebie oddaje moc jego potęgi. Teraz stałem się śmiercią, niszczycielem światów. Werset ten, jak się zapewne domyślacie, został zaczerpnięty ze świętej hinduskiej księgi Bhagavad Gity. Dlatego też, biorąc pod uwagę, że sam Oppenheimer dostrzegał takie paralele, czy kwestia broni jądrowej w starożytności to naprawdę tak absurdalne zagadnienie, jak wydaje się dzisiejszym historykom? Zdaniem zwolenników tej teorii obecnie nie brakuje dowodów wskazujących na to, że w starożytności doszło już kiedyś do wykorzystania tej śmiercionośnej broni, a opisy jej wykorzystania pojawiają się w wielu świętych tekstach, wliczając to między innymi chrześcijańską Biblię. Jak wspominałem w jednym z poprzednich odcinków, niektórzy wierzą w to, że Sodoma i Gomora została zniszczona w wyniku ataku jądrowego. Jednakże zdecydowanie najwięcej śladów tego typu potencjalnych konfliktów atomowych z przeszłości można odnaleźć na terenie Indii. Przykładowo, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku na jednej z wysp rzeki Indus w Pakistanie archeolodzy odkryli pod piaskiem ruiny starożytnego miasta. Miejsce to powinno być znane widzom tego kanału, ponieważ nazywa się ono Mohendżo daro, co w miejscowym języku oznacza wzgórze umarłych. Wykopaliska wskazują na to, że ludzie zginęli tam w bardzo krótkim czasie oraz że działała na nich wysoka temperatura. I w zasadzie to wszystko, co wiemy. Mohendżo daro przestało istnieć w jednym momencie i nie ma pewności, co tak naprawdę się stało. Szczególnie ciekawy wydaje się fakt, że w jednym z domostw odnaleziono szkielety trzynastu osób dorosłych i jednego dziecka. Sęk w tym, że ludzie ci nie zostali tam zapędzeni, a raczej zginęli, gdy siedzieli, jedząc coś z miski. Tymczasem inni zginęli po prostu chodząc po ulicach. A ich śmierć była gwałtowna i w pewnym sensie przypominała ona zdarzenie, jakie miało miejsce w Pompejach. Podczas gdy współczesna nauka nie ma tak naprawdę pojęcia, co wydarzyło się w Mohendżo daro, w starożytnym hinduskim eposie Mahabharata napisano, że przyczyną tej strasznej tragedii był potężny wybuch, który nastąpił po oślepiającym blasku światła bez dymu.
Oraz że potężna ilość ciepła doprowadziła do wrzenia otaczającą wodę, a ryby wyglądały jak spalone. A zatem, co takiego mogło się stać w Mohendżo daro, jeżeli uznajemy te opisy jedynie za symbolikę? Przypadek tego miasta, a zwłaszcza ustalona na jego przykładzie skala zniszczenia starożytnej metropolii, w dużym stopniu przypomina to, co zobaczyliśmy w Hiroshimie i Nagasaki tuż po wybuchu bomb atomowych. Ale oczywiście na razie operujemy jedynie w sferze spekulacji. Mohendżo daro nie jest jednak jedynym przykładem na tego typu zjawiska. A okazuje się, że zaledwie szesnaście kilometrów na zachód od milionowego dziś miasta Jodhpur w Indiach znajduje się miejsce, które również może dowodzić tego, że broń jądrowa rzeczywiście była stosowana w starożytności. Chodzi tu przede wszystkim o obszar o powierzchni około pięciu kilometrów kwadratowych, w którym promieniowanie jest wciąż tak silne, że mieszkanie tam jest niebezpieczne dla ludzkiego życia. Dopiero gdy zebrano wierzchnią warstwę ziemi w tym miejscu, okazało się, że tuż pod nią znajduje się radioaktywny popiół nieznanego pochodzenia. I to właśnie wtedy hinduscy naukowcy, którzy próbowali dojść przyczyn takiego stanu rzeczy, odkryli, że znajdują się tam pozostałości starożytnego miasta. Poziom promieniowania, jaki tam zanotowano, jest na tyle duży, że rząd indyjski nakazał ogrodzenie całego terenu. Jedna z bardziej odważnych hipotez odnośnie zniszczenia tego miasta zakłada, że miejsce to zostało unicestwione właśnie przez wybuch jądrowy. Jest w tym przypadku bardzo wiele podobieństw do tego, co stało się w Mohendżo daro, ponieważ coś zniszczyło w jednym momencie większość budynków i zabiło natychmiast wszystkich ludzi. Jeden z badaczy chylił się nawet ku twierdzeniu, że była to bomba jądrowa wielkości bardzo podobnej do tej, która została zrzucona przez Armię Stanów Zjednoczonych w Japonii w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Na obecną chwilę trudno stwierdzić, na ile jest to prawda, a na ile zwykłe domysły. Szczególnie biorąc pod uwagę, że jedyne informacje dotyczące tego typu broni w starożytności pojawiają się w starohinduskich eposach, które, nie ukrywajmy, nie są szczególnie wybitnym źródłem informacji, jeśli chodzi o starożytną historię. Do tego dochodzą jeszcze kwestie takie jak potencjalne testy nuklearne w pobliżu Harappy, które mimo iż nie zostały podane do oficjalnej wiadomości, przynajmniej na razie stanowią o wiele wiarygodniejszą wersję niż nuklearne erupcje z przeszłości. Jednakże składając wszelki sceptycyzm na bok, spójrzmy, jak w starohinduskim eposie pod tytułem Mahabharata w poetycki sposób opisywano katastrofalną wizję eksplozji, która mogła być wybuchem bomby jądrowej. Był to pojedynczy pocisk uzbrojony w całą moc wszechświata. Oślepiająco jasna kolumna dymu i ognia. Tak jasna, jak dziesięć tysięcy słońc.
Wzniosła się w całej okazałości. Była to broń nieznana. Żelazny piorun, gigantyczny posłaniec śmierci, który obrócił całą rasę Warisiów i Andziaków w proch. Ciała przezeń zabitych były tak spalone, że nie można było ich zidentyfikować. Wypadły im włosy i paznokcie. Naczynia gliniane rozsypały się bez widocznej przyczyny, zaś ptaki zbielały. Po kilku godzinach cała żywność została skażona. Aby uciec od skutku tego ognia, żołnierze rzucali się do strumieni, aby obmyć swoje ciała i ekwipunek. Hinduskie eposy są pełne opisów, które można byłoby interpretować jako wybuchy jądrowe. W żadnym razie nie jest to jednak oczywiste, ponieważ zostało to zapisane językiem alegorycznym. Tak, aby jakoś przekazać wiedzę o tych wydarzeniach przy założeniu, że przekazujący ją mogą nie wiedzieć, o jakiej technologii mowa. Jednakże po dziś dzień w hinduistycznych świątyniach znajduje się wyryte na ścianach modlitwy o uwolnienie od wielkiego światła, które mogło zniszczyć całe miasto. Bądźmy uczciwi, trudno byłoby sobie coś takiego wyobrazić, dopóki nie powstała technologia jądrowa. Idąc dalej, obecność stref promieniotwórczych, które są niebezpieczne do naszych czasów, może potwierdzać starożytne hinduskie pisma opisujące bitwy z wykorzystaniem tego typu broni. Co więcej, według niektórych teorii słynne Imperium Ramy, czyli obecne Indie, zostało zniszczone właśnie przez wojnę atomową. Nie bez powodu podczas wykopalisk w pakistańskim Harappy i wspomnianym już Mohendżo daro na ulicach znaleziono szkielety, z czego wiele z nich znajdowało się w położeniu, które może świadczyć o nagłej śmierci. Tamci ludzie nie zostali nawet zakopani, tylko po prostu znaleźli się głęboko pod ulicami miasta. A więc jeśli nie broń atomowa, to co takiego mogło być przyczyną takiej sytuacji? Dlaczego ich ciała nie zostały nigdy rozwleczone przez dzikie zwierzęta? Niestety, ale tak jak zwykle w przypadku tego typu tajemnic historii, pytania znacząco przeważają nad odpowiedziami. Nie ma co ukrywać, że kwestia tego, czy broń atomowa istniała w starożytności, nie może zostać entuzjastycznie przyjęta przez środowisko naukowe. Jednakże dopóki nie przedstawi się jakichkolwiek alternatyw, miejsca takie jak Mohendżo daro czy pakistańskie Harappy będą stanowiły pamiątkę po wydarzeniach, o których wbrew pozorom nie mamy w ogóle pojęcia. Kilku z mieszkańców Bay Area, położonego w San Diego, zauważyło niezidentyfikowane źródło światła poruszające się na niebie. Ich zdaniem obiekt, który wyemitował ten jasny blask, przypominał chmurę, z tym, że nagle zaczęła się ona poruszać po nocnym niebie w wielu kierunkach, a nawet tworzyć na nim coś jak znaki. Wspomniane zdarzenie miało miejsce dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w okolicach godziny siedemnastej trzydzieści, czyli wtedy, kiedy większość z mieszkańców tego obszaru wracała do domu z pracy. Szczegółowe relacje z miejsca zdarzenia zawdzięczamy między innymi stacji A B C siedem News, która przeprowadziła liczne wywiady ze świadkami tego dziwnego zjawiska.
Przykładowo, zgodnie z ich reportażem, niejaki Datao Becker twierdził, że uznał to za jakiś rodzaj dziwnej formacji atmosferycznej. Podczas gdy kolejny świadek twierdził, że ta niezwykła chmura mogła być jakąś formą pisma i że ktoś mógł stworzyć ją w celu przekazania jakiegoś komunikatu. Jak się zapewne domyślacie, teorii co do prawdziwej natury tego obiektu było co najmniej tyle co świadków. Jednak na razie zdaniem naukowców wyjaśnienie tej zagadki jest dość proste. Przedstawiciel Kalifornijskiej Akademii Nauk doktor Erwin Krupp uważa bowiem, że dziwne światło, które jarzyło się w środę nad Kalifornią, było prawdopodobnie spadającym bolidem. Mężczyzna uważa, że sam meteoryt miał najpewniej rozmiar ludzkiej głowy, a dodatkowe efekty świetlne to po prostu spalająca się warstwa skondensowanego powietrza. Nie ma co ukrywać, to wydarzenie brzmi przekonywująco i pokrywa się z obserwowanym na filmach z miejsca zdarzenia fenomenem. Tymczasem są oczywiście i tacy, którzy widząc niezwykły kształt formacji z San Diego, zastanawiają się nad tym, czy aby na pewno nie jest to jedynie przykrywka stworzona w celu ukrycia prawdy na temat tej obserwacji. Ponieważ nawet pomijając kwestię pozaziemskich pojazdów kosmicznych, nie powinniśmy chyba wykluczać, że mógł to być również start jakiejś rakiety z wojskowym satelitą szpiegowskim. Lub coś jeszcze innego, o czym z jakiejś przyczyny nie można lub nie powinno się mówić. Dlatego też kwestię tego, co tak naprawdę zdarzyło się nad San Diego, pozostawiam do waszej domyślności. No i cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, iż przypadł wam do gustu i oczywiście zapraszam do wyrażania opinii w komentarzach. Jednocześnie chciałbym zachęcić was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda oraz wsparcia nas na Patronite lub poprzez uruchomiony niedawno sklep internetowy na stronie kapsel kropka p l. A na ten moment chciałbym życzyć wam wszystkim miłego dnia i do usłyszenia już wkrótce.